Wioletta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na główne wydanie aktualności. Na początek lotnisko w Pyrzowicach i noc, której długo nie zapomni personel Międzynarodowego Portu Lotniczego. Jest tuż po trzeciej. Czarterowy Boeing przewożący polskich żołnierzy z misji w Bejrucie podchodzi do lądowania. Ale nie wszystko idzie jak powinno. Maszyna nie trzyma pułapu, siada zbyt szybko, ścinając kadłubem i skrzydłami światła podejścia na pas. Kosi je na długości kilkuset metrów i w końcu się zatrzymuje. Pasażerom ani załodze nic się nie stało, gorzej z lotniskiem. Naprawianie szkód potrwa kilka tygodni. Przemysław Adamski.
To było naprawdę twarde lądowanie. Boeing 737 kadłubem i skrzydłami dosłownie skosił kilkadziesiąt słupów z lampami naprowadzającymi na pas startowy. Mimo to maszyna wylądowała bezpiecznie.
Po wylądowaniu samolot normalnie o własnych siłach podjechał na stanowisko kołowania. Pasażerowie normalnie wysiedli w trybie normalnym z samolotu. Nikomu nic się nie stało.
Na pokładzie samolotu należącego do hiszpańskich linii lotniczych było ponad 100 polskich żołnierzy wracających z pokojowej misji w Libanie. Nie wiadomo, dlaczego maszyna podchodziła do lądowania tak nisko. Ryszard Rutkowski z komisji, która bada przyczyny wypadku, podejrzewa, że błąd mógł popełnić pilot.
Pogoda była niewątpliwie trudna, ale samolot był przystosowany do tego typu warunków pogodowych.
Dziwić może też fakt, że pilot po wylądowaniu nie zgłosił uszkodzenia lamp i samolotu obsłudze lotniska. Słupy oświetleniowe we mgle mogły być niewidoczne, ale serię uderzeń pilot musiał poczuć i usłyszeć.
Pilot nie odezwał się nic po wylądowaniu. Wykonywał normalne procedury podejścia i kołowania i ustawienia samolotu.
Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że pilot mógł być pod wpływem alkoholu. Prawdopodobnie pracował też znacznie dłużej, niż pozwalają na to przepisy lotnicze. Wypadek nie zakłócił pracy lotniska, ale problemy mogą się pojawić przy gorszej pogodzie.
Przy bardzo złych warunkach atmosferycznych może się okazać, że część samolotów nie będzie mogła tutaj wylądować.
Naprawa zniszczonego oświetlenia ma potrwać 3 tygodnie. Również uszkodzony hiszpański samolot nieprędko znowu wzbije się w powietrze. Przemysław Adamski, Aktualności.